U Alżbety Lenskiej nie udało się zoperować na czas tętniaka. Nie miała pojęcia o jego istnieniu. Tętniak pękł, powodując wylew krwi do mózgu. Aktorka znana z ról teatralnych i serialowych 2 lata temu została przewieziona do szpitala w stanie krytycznym.
Mamy włamanie do mieszkania Tulewiczów.
Czy dochodziło do ciebie, że ty możesz nie przeżyć?
Ja w ogóle miałam trochę brak kontaktu tak naprawdę z tym, co się dzieje, bo świadoma byłam w teatrze na podłodze. Wiem, że karetka mnie zabrała, że ktoś mnie wynosi z teatru. Pierwszą myśl miałam, żeby się dyrektor nie denerwował, <laughs>
Mhm.
A w szpitalu ja myślę, że to jest duży plus, że ja byłam mało przytomna i wydawało mi się, że śpię. Miałam naprawdę przez to, że nie bardzo wiedziałam, co się dzieje, może się mniej stresowałam i nie przejmowałam tym, tylko przyjmowałam te wiadomości, które dostawałam na spokojnie.
No a jaką wiadomość dostałaś od lekarza przed operacją?
Dostałam wiadomość od lekarza, że pękł tętniak w głowie, ciężka operacja przed panią, może pani nie przeżyć.
I wtedy co się pojawia w głowie tej takiej malignej?
I ja miałam spokój, ja miałam totalnie spokój, ja leżałam spokojna, też to powtarzam, bo no, Rafał jest niesamowitym tatą i mężem, więc jak on stał jakby za tym lekarzem, gdzieś go widziałam go z tyłu, to mówiłam, że to okej, jak nie przeżyję, to będzie wszystko okej.
Tak, to słyszę.
No, Rafał jest i zajmie się dzieciakami, więc się nie martwiłam, jakoś się nie stresowałam.
Operacja trwała godzin.
Wiele godzin. Po otwarciu głowy powiedzieli, że podobno to było bardzo zalane, nie wiedzieli, że aż tak, więc bardzo długo trwało czyszczenie tego.
O tym, że wracasz do zdrowia, do pełnej sprawności, musiałaś się przekonać długo na to czekając.
Leżałam, nie mogłam się pionizować, czyli byłam cały czas położona, cały czas w bólu, cały czas podłączona, miałam kable wszędzie.
Mhm.
Czułam ręce, czułam nogi, czułam całe ciało, mogłam mówić, widziałam. Wiem, że lekarka zawsze jak przychodziła i sprawdzała wszystko, to mówiła, że to niesamowite.
No.
Natomiast jeżeli chodzi o pamięć, to też zaraz po operacji pierwszego dnia przychodziła jej pytanie, to długopis, to ręka, to coś.
Mhm.
I wyciągała jedną rzecz z kieszeni i ja mówię, no wiem, co to jest, wiem, wiem. No mówi, spokojnie, nie denerwuj się, spróbujemy jutro. I następnego dnia przychodzi znowu długopis, ręka i już wyciąga, mówię, tak, wiem, pieczątka. Już pamiętam, no. <laughs> Mówię, no tak, czyli wszystko dobrze z tą pamięcią.
Mhm. Od tego momentu, tego fatalnego bólu, pojawił się jeszcze ból głowy kiedykolwiek? W ciągu tych 2 lat?
No, wróciły trochę te migreny, wiesz.
I co?
Wróciły trochę migreny, na szczęście jestem pod kontrolą, więc za niedługo będę miała znowu badanie. Zawsze polecam rezonans angio dla wszystkich, którzy mają migreny, dla kobiet szczególnie, które uważają, że migreny to jest normalna rzecz.
Bo gdybyś wtedy miała ten rezonans, byłoby widać, że ten tętniak jest.
Dokładnie. Ja się bardzo cieszę i dziękuję, że to się stało w cudownym miejscu. To było tak blisko szpitala, przy moim mężu, wiesz, przy ekipie, w dobrym miejscu, nie sama, nie w nocy. Dzień wcześniej wracaliśmy ja sama z dzieciakami autem, wiesz. Jak ja pomyślę sobie, że to by się stało w nocy, no, więc ja zawsze dziękuję.
Gdyby wtedy... Och. Cudownych ról i dobrego obrazu w rezonansie.
Och, to by się bardzo... Z dobrych zdjęć, wiesz, w rezonansie.
Dobrych zdjęć.